Cześć, z tej strony Kuba. W dzisiejszym nagraniu zobaczymy pierwsze wideo z serii Partie Mistrzów. Dzisiaj to będzie partia między Anatolijem Karpowem oraz Garim Kasparowem, rozgrywana w 1985 roku. Jest to 16. partia meczu i jest to świetny przykład tego, jak ważna jest aktywność figur, jak czasami możemy poświęcić pionka w zamian za inicjatywę, czym jest ta inicjatywa i jak nasze figury nie powinny stać. Więc bez zbędnego wstępu przejdźmy do partii. Karpow grał tutaj białymi, Kasparow grał czarnymi i Kasparow wybrał obronę sycylijską, która wtedy i chyba do końca jego kariery, tak, do końca jego kariery gościła w jego repertuarze debiutowym. Zagrał tutaj E6. Ten wariant obrony sycylijskiej nazywa się wariantem Paulsena, ale to też zależy, jak dalej będą czarne grały. Karpow wybrał otwartą obronę sycylijską, co jest głównym wyborem dla mistrzów i arcymistrzów. I tutaj wybrał ruch skoczek B5. Czarne generalnie troszeczkę osłabiły swoje pole D6, grając E6 i białe tutaj starają się nacisnąć na ten odcisk, że tak powiem. I chcą tutaj wymienić czarnopolowego gońca czarnych, który jest w tej pozycji lepszy, ponieważ zauważ, że ten goniec zgodnie z zasadą Capablanki jest tutaj gońcem słabszym, ze względu na to, że jest blokowany przez swoje pionki, natomiast ten goniec ma tutaj więcej swobodnej gry po przekątnych, dlatego właśnie ten goniec jest lepszy. Czarne dlatego wybrały D6 i białe zagrały C4, więc całym celem tego manewru białych było ustawienie silnego centrum, które tutaj kontroluje czarne. Białe też mają w tym wariancie więcej przestrzeni dla swoich figur, ale Kasparow tutaj wybrał bardzo ekscytujący wariant. Nastąpiło skoczek F6, skoczek C3 i po A6 i skoczku A3 Kasparow zagrał coś, czego białe się tutaj raczej nie spodziewają, bo właśnie ustawiły tą kontrolę nad polem D5. Tak, praktycznie cały plan polegał na tym, żeby kontrolować to centrum, żeby tutaj figurki czarnych były odrobinę ścieśnione, chociaż pozycja czarnych tak naprawdę nie jest tutaj gorsza, po prostu są różne, różne atuty z każdej ze stron. Kasparow zagrał D6, D5.
Nie sprawdziłem tego, czy to była pierwsza partia, w której Kasparow wykonał to uderzenie. W każdym razie wiem, że podczas tego meczu Kasparow jako pierwszy właśnie zagrał w ten sposób. Była to nowinka. I komentatorzy, jak pewnie i Karpow, który grał białymi, pierwszy raz zobaczył ten ruch, byli zdziwieni, bo czarne praktycznie oddają pionka za darmo. Jest to czysty pionek. I po CD5, ED5, ED5, skoczku B4 okazuje się, że białe wyszły po prostu z pionkiem więcej. Natomiast czarne w tym momencie atakują tego pionka parę razy skoczkami, więc zaraz mogą go odbić. I teraz gdyby białe tak naprawdę chciały bronić tego pionka, to musiałyby zagrać gońcem na C4, żeby obronić tego pionka jeszcze raz. I potem po B5 goniec musiałby odejść na B3. I to nie jest korzystna sytuacja dla białych, ponieważ zauważ, że te figury tutaj są ścieśnione na skrzydle hetmańskim. I teraz czarne, kiedy dokończą rozwój, będą mogły zastosować blokadę tego pionka i będą go mogły też atakować więcej razy. Więc ostatecznie wyjdzie na to, że białe figury będą w taki sposób troszeczkę ścieśnione przez to, że bronią tego pionka. Dlatego Karpow zagrał po prostu gońcem na E2 i teraz niespodzianka, Kasparow rozwija gońca na aktywną przekątną. Na razie tego pionka nie bije i przez długi czas, to jest spoiler, tego pionka nie zbije. Roszada i roszada. Więc możemy już wstępnie ocenić wynik tego debiutu. Debiut jeszcze technicznie się nie zakończył, ponieważ zostały do rozwoju gońce obu ze stron, ale natomiast nastąpiła roszada, która też jest jakimś wskaźnikiem tego, że debiut zmierza ku końcowi. I póki co figury czarnych są dużo aktywniejsze od figur białych. Szczególnie warto zwrócić uwagę na pozycję tego skoczka, który tutaj odgrywa rolę pasywnego obserwatora na razie, nie bierze udziału w ogóle w grze. Tutaj te strzałki wcale nie sugerują najlepszych posunięć, ponieważ po gońcu E3 czarne by zbiły i odbiłyby teraz pionka na D5, wychodząc z lepszą strukturą pionową i miałyby przewagę. Karpow zagrał gońcem na F3, więc obronił tego pionka, wystawiając gońca w ten sposób. I kolejny piękny ruch ze strony Kasparowa. Mylą mi się te nazwiska. Goniec F5. I właśnie oglądałem tą partię właśnie bardzo niedawno z moim uczniem. Swoją drogą pokazujemy właśnie partię, gdzie jedna ze stron jest bardzo aktywna i gra ma charakter otwarty, ponieważ jedną z rzeczy, które powstrzymuje jego rozwój i to, żeby mieć wyższy ranking, jest to, że ma tendencję do wybierania tylko zamkniętych pozycji i czuje się mniej swobodnie w pozycjach otwartych. Dlatego właśnie przepisałem mu, <laughs> żeby oglądać takie partie. Dobrze.
I teraz co się również stało? Kiedy goniec poszedł na F3, osłabiło się pole D3. Teraz nic nie broni tego pola i czarne figury tutaj łypią okiem na to piękne pole, gdzie skoczek będzie stał fenomenalnie, ponieważ będzie atakował tego pionka, będzie kontrolował pole E1, przez co wieża nie będzie mogła wyjść na otwartą linię. Tak samo będzie kontrolował pole C1. Znowu wieża nie będzie tutaj mogła pójść. Więc okazuje się, że kiedy postawimy skoczka na D3, to nie tylko ten skoczek będzie słabą, pasywną figurą w pozycji białych, ale również wieże nie będą miały za bardzo co robić. Natomiast czarne wieże mogą sobie swobodnie wychodzić na te otwarte linie i tutaj już widać, że białe mogą zaraz znaleźć się w tarapatach. Nastąpiło goniec G5. Wydaje się, że w porządku. Białe rozwijają gońca na aktywną pozycję, wiążą skoczka. Czarne kontynuują rozwój, grają wieżą na E8. I teraz gdyby białe chciały przeciwstawić się czarnym na tej otwartej linii, co byłoby normalnie wskazane, nastąpiłoby wieża E1, hetman E1, skoczek D3 z atakiem na pole F2 i zginąłby tam pionek. Pozycja byłaby dużo lepsza dla czarnych, które odbijają pionka i zachowują inicjatywę. Inicjatywa oznacza to, że jedna ze stron ma aktywniejszą pozycję i druga ze stron musi odpowiadać na groźby, czy musi się bronić. I właśnie tak zaraz będzie wyglądała ta partia. Hetman D2 i B5. Kasparow podwyższa napięcie w partii. Teraz też odbiera pole C4 skoczkowi, który jest jeszcze bardziej unieruchomiony. Skoczek nie może też pójść na pole C2, ponieważ jest ono atakowane dwa razy przez gońca i skoczka. I jedynym polem, gdzie ten skoczek może odejść, jest pole B1, które jest bezużyteczne. W dodatku po skoczku B1 nastąpiłby atak na wieżę na A1, która byłaby przymknięta przez tego skoczka. Kolejną rzeczą, którą antycypuje Kasparow, jest zagranie skoczkiem na D3 i potem widełki na skoczki. Więc jakby tutaj presja jest coraz wyższa. Mój uczeń, jak analizowaliśmy tą partię, zapytał się, co by było na D6. Co nie? Bo teraz goniec atakuje wieżę. Czarne to nie jest nic, z czym czarne by się przejmowały. Zagrałyby albo wieżą na A7, żeby tutaj potem zagrać i zbić tego pionka, albo zagrałyby wieżą na B8. Byłoby w porządku, ten pionek dalej nie pójdzie. Tutaj to pole jest atakowane parę razy.
I kiedy skoczek wejdzie na D3, to wtedy też przerwie obronę tego pionka przez hetmana. Ten pionek będzie tutaj bardzo słaby, więc na pozór wygląda groźnie, ale on nie jest groźny, ten pionek. Wieża z A na D1, skoczek wchodzi na to mocarne pole. Skoczek z A na B1, H6, goniec H4, B4. Skoczek A4, goniec D6. To jest koncept tak zwanej blokady. Blokujemy tego pionka i przez to, że też blokujemy tego pionka, to unieaktywniamy tego gońca. Teraz ten goniec jest pasywny, ponieważ uderza w swojego pionka, nie może się otworzyć. To jest coś, co jest bardziej wyjaśnione w książce Mój System Arona Nimzowitcha, którą bardzo polecam. Goniec G3, wieża C8. Zauważ, że Kasparow systematycznie przez cały czas wprowadza nowe figury do gry, ustawia figury na lepszych pozycjach, jego figury są bardzo aktywne, praktycznie nie ma żadnej figury, która nie bierze udziału w grze. Jedynie hetman na D8, ale on tutaj dobrze stoi. On tutaj kontroluje przekątne, broni tego gońca. Na razie nie wiadomo, gdzie byłoby lepsze pole dla niego, więc to jest dobra pozycja. B3 i G5. I tutaj też to wzbudziło zainteresowanie mojego ucznia, dlaczego czarne odsłaniają swojego króla w takiej pozycji. Zazwyczaj nie chcemy wykonywać takich posunięć, ale jest tutaj taka zasada, że jeśli mamy kontrolę nad centrum, a w tym momencie praktycznie czarne mają całkowitą kontrolę nad centrum, jeśli mamy silną pozycję w centrum, to wtedy możemy sobie pozwolić na zagranie nawet pionkiem od króla, ponieważ przeciwnik stoi tak pasywnie, że nie będzie w stanie wykorzystać tego posunięcia. I gdyby się nawet rzucał na nas, to wtedy to się może okazać groźniejsze dla niego. Możemy tutaj zagrać G4 na przykład, albo momencik tutaj chyba najpierw, a nie, moment, moment. Tu chyba był taki wariant, że gramy tutaj i możemy zagrać skoczkiem na E4, ponieważ po hetmanie na D3 jest skoczek na G3 z atakiem na hetmana, z atakiem na skoczka, więc kiedy mamy aktywne figury, to bardzo dużo rzeczy nam ujdzie na sucho. I bardzo dużo mamy możliwości taktycznych i wyjścia z jakichś tam trudnych sytuacji. Goniec D6, wymiana, hetman D6, G3, goniec się teraz chowa i skoczek na D7. Kasparow znalazł drogę, żeby polepszyć pozycję tego skoczka. Teraz skoczek będzie wchodził do gry tą ścieżką. Goniec G2, hetman F6. Bardzo jadowite posunięcie. Białe nie będą mogły teraz wymienić tego aktywnego skoczka.
Tak, to nie jest teraz możliwe, bo zostanie zbity ten skoczek. Dlatego A3. I teraz coś, na czym być może większość początkujących, nawet średnio zaawansowanych graczy mogłaby się wysypać. Nie bijemy tego pionka, ponieważ wtedy byśmy uaktywnili skoczka, który dołączyłby do gry. Zamiast tego gramy A5. Trzymamy kontrolę nad tymi polami i nie uniemożliwiamy temu skoczkowi wyjście. I zobacz, jakie mizerne pozycje zajmują te skoczki. Nie mają żadnych perspektyw. AB4, AB4, hetman A2, goniec G6, D6, G4. Nie przejmujemy się tym pionkiem, nie bijemy go. Kasparow tutaj zakłada jeszcze więcej kontroli i sprawdza, jak tutaj może jeszcze skubać białe i je jeszcze bardziej dusić. Ten pionek nie ucieka. Hetman D2, król G7, broniąc tego pionka. F3, hetman zbił, FG4, hetman D4, król H1 i proszę bardzo, skoczek wchodzi do gry, jednak się wraca i będzie wchodził tędy lub tędy. Kiedy wejdzie na E4 i goniec go zbije, ten goniec tutaj będzie masakrycznie silny. Tak? Razem z hetmanem tu prawdopodobnie już będzie mat. Wieża F4. Tutaj już jest desperacka próba białych, żeby uratować tą partię. Skoczek na E4, hetman na D3. I tutaj zastanów się, w jaki sposób czarne dokończyły partię. Zakładam, że sobie pomyślałeś, że zastopowałeś wideo, więc pokażę rozwiązanie. Czarne grają skoczkiem na F2 i po wieży na F2 następuje goniec D3, wieża D2, hetman E3, wieża D3 i teraz najbardziej dokładne posunięcie wieża na C1. Przez to ostatnie posunięcia przeszedłem szybciej, ponieważ tutaj czarne po prostu realizowały swoją wygraną pozycję. Więc właśnie tak ta partia wyglądała. Piękny przykład aktywności figur, dominacji też dzięki skoczkowi na D3 na scentralizowanej pozycji oraz też piękny przykład, jak nie ustawiać swoich figur i czym się kończy taka pasywna gra, w jaki sposób też powinniśmy stopniowo zwiększać presję na przeciwnika. Jeśli masz jakieś pytania, koniecznie zadaj w komentarzu. Daj też znać, co było najciekawszego w tej partii według Ciebie, jakie partie mistrzów chciałbyś zobaczyć w kolejnych odcinkach. I z mojej strony to tyle. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia wkrótce.